Kochani, pora zaszeleścić lokalną prasą. Przypominam, że w każdą środę zaglądamy do współpracujących z nami tygodników i z tego miejsca i w tym momencie gorąco pozdrawiamy wszystkie redakcje dostarczające nam na bieżąco artykuły, które my prezentujemy w programie. Rozpoczynamy od Strzelca Opolskiego. To tygodnik, który pisze o tym, do czego doszło na miejscu. No, krok od tragedii. Runął mur. Kto jest winny? W niedzielę rano, 11 sierpnia, obudził nas potężny huk. Było paręnaście minut po godzinie 7, relacjonuje pani Elżbieta, mieszkanka kamienicy przy ulicy Matejki w Strzelcach. Myślałam, że to jakiś wybuch. Gdy wyjrzałam przez okno, wszystko stało się jasne. Runęła część muru oddzielającego podwórko kamienicy od terenu zakładu lakierniczego. No i tutaj dalej relacja pani Elżbiety, z której wynika, że to szczęście w nieszczęściu, że do tragedii doszło w niedzielę rano. Na szczęście na podwórku nie było wówczas bawiących się dzieci, ucierpiały jedynie zaparkowane w okolicy muru samochody. Na szczęście nikt nie został ranny. Następnie przeczytacie Państwo dokładną relację tych wydarzeń widzianą okiem mieszkańców, jak również to, co do powiedzenia w tej sprawie ma przedstawiciel spółdzielni mieszkaniowej. Runął mur, kto winny? O tym przeczytamy dziś w Strzelcu Opolskim. No, w związku z tym, że w Strzelcach Opolskich i w okolicach niedawno była ekipa programu Weekend z TVS, którego ekipa odwiedziła cały powiat strzelecki. Adam Giza rozmawiał na miejscu z dziennikarką Strzelca Opolskiego Olą Morawiec. No i my chcemy teraz fragment tej rozmowy przytoczyć i przypomnieć.
Co takiego fajnego? Bo tak powoli zbliżamy się do puenty. Mamy jeszcze jedno wejście w granicach godziny 12:45, ale ten nasz trzydniowy pobyt powoli się kończy, więc gdybyśmy mieli podsumować, co takiego fajnego tutaj, że warto zajrzeć na weekend?
Bardzo ciekawe są imprezy, które się tutaj odbywają. W zasadzie dzieje się coś zawsze. Albo są to jakieś koncerty, albo jakieś wystawy, które organizowane są przez mieszkańców. Bardzo często festyny, które organizowane są i przy udziale burmistrza, i oczywiście sołtysów, którzy tutaj wspaniale działają i w Żędowicach, i w Kielczy. No i w zasadzie nie można się tutaj nudzić.
Każdy bez względu na wiek, bez względu na zainteresowania coś dla siebie znajdzie?
Tak, ostatnio organizowaliśmy akcję dla dzieci, a dzisiaj odbywają się taki konkurs, taki festyn wieś kontra wieś, więc będą tam rywalizować między sobą te dwa sołectwa, Żędowice i Kielcza, także naprawdę później oczywiście zabawa, która jest takim nieodłącznym towarzyszem wszystkich tych imprez, więc myślę, że jest naprawdę szansa, żeby się tutaj dobrze bawić.
Powiatu Strzeleckiego przenosimy się do Prudnika. Tygodnik Prudnicki w dodatku przedstawia obszerną relację ze Światowych Dni Młodzieży, które odbyły się w Rio de Janeiro w dniach od 23 do 28 lipca. Co ciekawe, w tej uroczystości, w tym wyjątkowym święcie wzięła udział reprezentacja z Prudnika. 5 młodych prudniczan udało się tam na spotkanie z papieżem Franciszkiem wraz z 42-osobową grupą diecezji opolsko-gliwickiej. No i tutaj szczegółowa relacja, nie tylko fotorelacja, ale co ważne, najpiękniejsze wspomnienia spisane przez Annę Jaślar, jedną z uczestniczek tej wyprawy. Czekaliśmy do wieczora na przyjazd papieża. Plaża zapełniała się pielgrzymami, a śpiewy i tańce nie cichły aż do przyjazdu Franciszka. Tego wieczoru odbyły się adoracje Najświętszego Sakramentu. To bardzo szczególne wrażenie widzieć tylu młodych, którzy zamiast kąpać się w oceanie, klęczą ze łzami w oczach i wpatrują się w hostię. To nieprawdopodobne. Wiele, wiele takich wzruszających momentów zostało opisanych w dodatku do tygodnika prudnickiego. Serdecznie polecamy te relacje. Prudniczanie w Rio de Janeiro. Jak to było? Chcecie Państwo wiedzieć więcej? Zachęcam, abyście sięgnęli po ten tygodnik. A my już teraz zaglądamy do Myszkowa. Gazeta Myszkowska pisze o tym, że nikt nie chce zdrowej gminy. O co chodzi? Już Państwu tłumaczę. 30 sierpnia minie termin, przyjmowania zgłoszeń do udziału w konkursie Zdrowa Gmina. Formularz zgłoszeniowy do czwartej edycji Gminnej Edukacji Zdrowotnej wypełniło do tej pory tylko 8 gmin z województwa śląskiego. To zaledwie 5% ich ogółu. Do 15 sierpnia nie przystąpił do niej żaden samorząd z terenu powiatu myszkowskiego. To skandal. Właściwie zareagowali za to sąsiedzi z Zamiedzy, Lelów czy Kamienica Polska. To zastanawiające, dlaczego konkurs nie cieszy się większym zainteresowaniem i tak niewielu reprezentantów władz samorządów terytorialnych decyduje się podjąć wyzwanie i stanąć do wyścigu po zdrowie. Tym bardziej, że udział w nim nie wymaga od gminy nakładów finansowych. Dziwi się Katarzyna Polkowska z biura organizatora konkursu Zdrowa Gmina. Jak przyciągnąć do zdrowych nawyków? Co zrobić, żeby jeszcze do akcji dołączyć? Jak tego dokonać? Dokładny opis oraz instruktaż znajdziecie Państwo na łamach Gazety Myszkowskiej w jednym z artykułów. Zachęcamy oczywiście, aby po tę prasę sięgnąć. No i Myszków całkiem niedaleko Zawiercia. I my teraz właśnie do Zawiercia się przenosimy. Kurier zawierciański na pierwszej stronie informuje nas o tym, że Rudniki znów znalazły się pod wodą.
Mieszkańcy Rudnik mają już serdecznie dość ciągłego zalewania ich posesji. W tym roku już po raz czwarty musieli zmagać się z rwącym, deszczowym potokiem, który spływał z pól, niszcząc podwórka i podmywając domy. Przyczyny sytuacji, która ma miejsce obecnie, nawarstwiały się przez lata. Przez lata także mieszkańcy informowali gminę o swoich niepokojach i problemach. Ile jeszcze razy mamy być zalewani? Dlaczego nikt nam nie chce pomóc? Pytają zrozpaczeni mieszkańcy Rudnik. Co na to władze samorządowe? Jaka jest ich odpowiedź? Jakie są przyczyny tej sytuacji? Czy można im w jakiś sposób zaradzić? Przeczytacie Państwo na łamach Kuriera Zawierciańskiego. No i tak, pierwsza część przeglądu prasy już za nami, ale w dalszym ciągu czekają kolejne tytuły, do których wrócimy nieco później w trakcie naszego programu. Zaprezentujemy kolejne doniesienia z tygodników współpracujących z programem Cafe Silesia. Zostańcie Państwo z nami. Już za chwilę porozmawiamy o ciekawej imprezie sportowej, która odbywać się będzie w Katowicach. Przegląd Prasy Śląskiej, przypominam, tradycyjnie w każdą środę prezentujemy tygodniki, z którymi współpracujemy. Pora na drugą porcję prasy, kolejnych 5 tytułów. Kronika Beskidzka, tygodnik ukazujący się w każdy czwartek, informuje o fałszywych alarmach na Hulance. To dzielnica Bielska. Bielska Straż Pożarna otrzymała niedawno sygnał o pożarze w tunelu drogowym na Bielskiej Hulance. Informację taką wysłały czujniki systemu przeciwpożarowego zainstalowanego wewnątrz tunelu. Na miejscu natychmiast pojawił się wóz bojowy. Identyczna sytuacja powtórzyła się w dniu następnym. O co chodzi? Jakie są przyczyny tych fałszywych alarmów? No i tutaj szerokie i obszerne wyjaśnienia. Choć tunel na Hulance ma zaledwie nieco ponad 200 metrów, zainstalowano w nim bardzo nowoczesny i wyrafinowany system ostrzegania przed niebezpieczeństwem. Podobne bardzo czułe czujniki stosowane są w znacznie dłuższych i bardziej narażonych na wszelkie ewentualne zagrożenia tunelach górskich. Nad bezpieczeństwem przejeżdżających pod ziemią kierowców czuwają nadal bardzo dokładne laserowe czujniki zadymiania oraz czujniki temperatury zamocowane na stropie konstrukcji. No i jak się okazuje, wystarczy, że przez tunel przejedzie dymiący niemiłosiernie samochód z niesprawnym układem wydechowym, albo też w tunelu pojawi się mgła i to może sprawić, że czujniki momentalnie wysyłają sygnał o zagrożeniu, który sprawia automatycznie, że tunel jest zamknięty, co bez wątpienia wywołuje trudności Jeśli chodzi o płynny ruch drogowy. Jak wygląda szczegółowo sytuacja, przeczytacie Państwo w artykule Tunel aż za bardzo chroniony. Ten artykuł polecamy w Kronice Beskidzkiej. Zaglądamy do Głosu Ziemi Cieszyńskiej. To tygodnik, który ukazuje się w Cieszynie oraz okolicach w każdy piątek. No i tutaj jazda z przeszkodami. Na cyklistów czyhają pułapki. Jakie to pułapki? O tym Państwo przeczytacie w artykule. Pogoda zachęca do rowerowych wycieczek wiślanymi wałami. Dobrych kilka lat temu na przeciwpowodziowych obwałowaniach od strumienia aż po Wisłę powstały szlaki rowerowe. Cieszą się ogromnym powodzeniem wśród amatorów jazdy na dwóch kółkach. Cyklistom daleko jednak do szczęścia, ponieważ na niektórych odcinkach szlaki bywają mocno zarośnięte, a prawdziwych kłopotów przysparzają strome schody, które w kilku miejscach trzeba pokonać. W tym artykule znajdziecie Państwo relacje cyklistów, jak również komentarz osób odpowiedzialnych za te właśnie ścieżki rowerowe. Czy uda się je zmodernizować, czy uda się zadbać o to, aby cykliści mieli komfort przemieszczania się po tych trasach, przeczytacie Państwo w Głosie Ziemi Cieszyńskiej, który bardzo serdecznie polecamy. Z Cieszyna wędrujemy do Krapkowic. Po raz kolejny prezentujemy Państwu na antenie to, o czym pisze tygodnik krapkowicki. Nasze drogie dzieci idą do szkoły, pójdą do szkoły, ale zanim to się wydarzy, no, każdego naszego milusińskiego należy wyposażyć nie tylko w tornister, ale i w przybory szkolne, książki, które z roku na rok się zmieniają, a więc tak naprawdę tych zakupów przed rodzicami sporo. No i tutaj takie wyliczenia szacunkowe, jak to wygląda, jeśli chodzi o koszty. Klasa pierwsza szkoły podstawowej 395 zł. Klasa czwarta szkoły podstawowej to już kwota opiewająca na 562 zł. No i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dokładnie w tym artykule przeanalizowana sytuacja, jeśli chodzi o koszta, z którymi muszą liczyć się rodzice. Jest także informacja o rabatach, których udzielają sklepy papiernicze, księgarnie. Warto więc zaznajomić się z tym, zwłaszcza jeśli nasze dziecko jeszcze nie zostało wyposażone w komplet podręczników. Tutaj myślę przydatne informacje dla mieszkańców Krapkowic. Tymczasem Nowiny Zabrzańskie piszą o problemach klubu sportowego Iskra. Iskra w prokuraturze.
Prokuratura rejonowa w Zabrzu wszczęła postępowanie w sprawie przekroczenia uprawnień przez funkcjonariusza publicznego oraz przywłaszczenia mienia w wysokości 83 tysięcy złotych. Oba wątki mają związek z dotacją, którą otrzymał od miasta klub sportowy Iskra. Obecnie na przesłuchania wzywani są kolejni działacze klubu i nauczyciele szkoły sportowej w Zaborzu. Przywłaszczone pieniądze pochodziły z miejskiej dotacji dla klubu, a poszkodowanym jest gmina Zabrze. Sprawa jest wielowątkowa, obejmuje czasookres od maja 2006 roku do grudnia roku 2007. Dokładny opis tej sytuacji znajdziecie Państwo w artykule proponowanym dziś przez Nowiny Zabrzańskie. No i na końcu dwutygodnik Życie Siemianowic. Ten dwutygodnik ukazuje się w środy. No i tutaj na pierwszej stronie ciekawy artykuł, to jest rozmowa, wywiad z Markiem Stańczykiem, który jest mieszkańcem Siemianowic, fotografem, dokumentalistą, bohaterem filmu dokumentalnego nakręconego przez studentów Wyższej Szkoły Technologii Informatycznej w Katowicach. Dlaczego jest bohaterem tego filmu? Cóż takiego robi? Przeczytacie Państwo w artykule. U nas wiele rzeczy w bezmyślny sposób znika i ginie, mówi fotograf. Często chcąc dociec, dlaczego coś zostało zlikwidowane lub zostać ma usunięte, nie jestem w stanie uzyskać odpowiedzi. Dla mnie jest to pewien wyznacznik. Skoro Śląsk tyle dał Polsce, a teraz często się mówi na przykład o autonomii, to najlepiej tę śląskość stłamsić właśnie poprzez likwidowanie obiektów, które są charakterystyczne dla tego regionu. Z drugiej strony to nie jest takie proste. Dlaczego? Przeczytacie Państwo o tym dziś w Życiu Siemianowic. Tutaj obszerna rozmowa z Markiem Stańczykiem, fotografem i dokumentalistą. Polecamy Państwu bardzo serdecznie śląską, regionalną prasę. No i przypominam, że w każdą środę zaglądamy do tygodników i proponujemy Państwu najciekawsze wybrane artykuły.